Siemanko, ja jestem Graj z Rudym, a dzisiaj witam was w nowej serii, możliwe, że serii, którą jest gra w Idle Tuber Simulator. Ogólnie grałem już w gierkę i teraz jesteśmy na muskularnej plaży. I opowiem wam najpierw, o co tutaj chodzi. Najpierw dajmy na mapę. Widzicie, najpierw jesteście tutaj w Strike Club. Żeby go przejść, że tak jakby, musicie sześciu takich ludzi pokonać. Zaraz wam tutaj ich pokażę, tylko sobie tutaj ulepszymy. No i są tutaj ulepszenia i postacie, jak widzicie. W pierwszym mamy Lunę, a w drugim Emily. O, i to Start Challenge. Tutaj widzicie, jest taki napis czerwony live po lewej mojej stronie lewej. I tam mamy tak. Takie dwa wieszaczki to jest style bonus, czyli bonus z tego, jak się ubieracie. Później sobie jest ile, jak szybko robicie lajki. No, czekajcie, sobie ulepszymy, bo to tutaj też chodzi. Ulepszanie. Bo to jest tak jakby, bo to jest symulator. Później jest takie VS i tu są ile właśnie tych postaci macie pokonane. Jeżeli będziecie mieli trzeci dance, bo tu na dole są dance, które możecie robić. Ja wam pokażę teraz. Patrzcie. Bardzo fajny. O, pokonaliśmy już szóstego. I mamy tutaj dance. Oczywiście możecie zostać, nie musicie robić kolejnego. A później jest taki ludzik i tam macie subskrybentów. O, ich macie 0 albo jakąś małą ilość możliwe, bo ja kiedyś miałem 3. O, będziemy mieli Star Challenge. I jeżeli właśnie opublikujecie, no to wtedy dostajecie te subskrypcje. I jeżeli będziecie mieli 500 subskrypcji, to będziecie właśnie już móc na tą muskularną plażę, że dlatego po pierwszym waszym streamie czy live'ie opublikowanym, skończonym, będziecie mieli tą plażę. Oczywiście na początku to nie jest takie łatwe jak teraz, jak mam, że ciągle wygrywam. Dlatego ja już grałem, no, już w to grałem i to długo.
I jak wejdziecie, to musicie zrobić właśnie sobie taki awatar, czy będziecie tutaj chłopakiem czy dziewczyną, jak się będziecie nazywać. Oczywiście wszystko można później zmienić tutaj w takim czerwonym okienku na dole na pasku. I tutaj jest, mam graj z rudym i tutaj jest taki ołóweczek, trzeba na niego nacisnąć. A i trzeba poczekać 24 godziny na następną zmianę imienia. Tutaj macie ustawienia oczywiście. Tutaj macie wszystkie wasze epizody, czy inaczej właśnie te live'y. I macie, ile mieliście wtedy lajków oraz subskrypcji i gdzie to było. Tu jest mapa. Tu macie challenge od fanów. Możecie je także usunąć. Tutaj ulepszacie. Oczywiście wszystko jest na dole na pasku, jakbyście nie wiedzieli, gdzie to jest. No i jest jeszcze garderoba. Zaraz wam pokażę, co tutaj jeszcze jest. Jest sklep, ale to z diamentami i garderoba, w której możecie się przebierać. Jeżeli chodzi o te numerki, tam ile macie z tych wszystkich tych rzeczy danych na to, a tutaj macie, jak bardzo jesteście, jaki macie outfit dobry. No i jeszcze na przykład weźmy sobie, o, tutaj bluzkę, mam taką. I jeszcze mam jedną, kurczę, tylko gdzie teraz to jest? Bo to zgubiłem. Tą, którą miałem. No nie. O, jest. O, i na tym macie taki Sport Shirt, nazwa. No i ile wam daje style bonus i albo samo, albo jeszcze party lub sports bonus. No. I tak, i później, i tutaj chodzi właśnie o to, żeby zdobywać światy i stać się najlepszym youtuberem. Bo tutaj jest tuber. Te dance są bardzo przydatne często. Ja za chwilę będę miał kolejnego dance'a, już ostatniego. Ja wiem, jak wygląda. Patrzcie na tego. Hua! Hu.
Ła. <laughs> To jego mina później. O, a teraz podnosimy puchar. Podnosimy to. Hop. Dobra, i pokażę wam jeden najkrótszy dance tutaj. To jest, uwaga, uwaga, podnoszenie wielkiego ciężarka. Patrzcie. I koniec. A nie. I tutaj możecie jeszcze czasami takie coś dostać, ale nie dostajecie wtedy takiego podwójnego i to. Tylko taka animacja kolejna. <laughs> No, bardzo fajna gierka. My już sobie damy post i ja już zrobiłem tego tyle, że będziemy mieli czwarty. O, i możemy iść na plażę. Znaczy nie na plażę, jaką plażę? Do koszykówki boisko będzie. O, widzicie? Tutaj dostajecie takie nagrody oczywiście za wypełnienie tych challenge widzów też dostajecie i patrzcie. Nowe przejście na mapie, Basketball Court. Idziemy i tam nie ma żadnej nowej postaci, chociaż w większości są nowe postacie. No. Ogólnie gierka bardzo fajna. Możemy wziąć jeszcze jakąś koszulkę, tylko gdzie ona jest? Bo ja nie wiem, bo tu jest tyle tych koszulek, że ja nie wiem. O, kiedyś miałem taką. Dobra, gdzie jest ta koszulka, którą dostaliśmy? O, tutaj. Ha! To jakbyśmy poszli na party. A ja może kupię sobie taką bluzę. Nie, nie stać nas. Ha. Co by sobie kupić? Ale bluzy tutaj są. Niestety są za drogie, bo my mamy tylko... A nie, mamy. Ha, 174. Akurat stać. To taka kurtka czy taka? Dobra, taka bluza. Kupujemy, wydajemy hajs. A co nas obchodzi? To obchodzi, że mamcia poniesie koszty. Bierzemy takie. No i patrzcie, jak pięknie. O, ilu ona tu jest? <coughs> Przepraszam za kaszel, ale trochę zachorowałem, ale i tak robię dla was film.
Ale ich szybko tutaj jadę. I już mamy Emily. Patrzcie, ile tu jest tych postaci. Nawet nie wiem, gdzie są te lokacje. Czy trzeba odblokowywać, żeby iść dalej, bo ja w sumie nie wiem. O! Ui, o ja. Ja tak nie umiem. Mówię wam, ja tak nie umiem. Więc... O, a tak to ja też nie umiem. No, powiedzcie w komentarzach, czy wy umiecie takie triki. No powiedzcie mi, czy umiecie takie triki jak oni? No, jestem ciekawy, ile osób umie. O, i kolejny. Ha, ale fajny outfit mamy. I kolejny Star Challenge. O, do tego możemy już tutaj skończyć live'a, ale my tego nie robimy. <laughs> Bo ten live ma trwać. I to bardzo długo, bo teraz potrzeba 50 tysięcy subskrypcji na kolejny świat, którego nie wiem, jak wygląda, bo tylko dotąd byłem. <coughs> No. I gierka polega tylko na tym, ale mimo to jest bardzo fajna i wciągająca. Kiedyś się kojarzycie Szymona SWW? Taki mój przyjaciel YouTube'owy, nagrywałem z nim. No i właśnie, tak się z nim raz wciągnęliśmy, kiedy jeszcze nie nagrywaliśmy na YouTube'a, tak się w to wciągnęliśmy, że po prostu on, nie wiem, ile on miał, ale graliśmy w to całymi dniami. Ale i tak nie udało nam się tego zrobić. Kolejny Star Challenge. Doni jakaś. Donie. Dajmy jej jakąś szansę minimalną. Minimalna szansa. Nie klikałem to. Dobra, ulepszymy jeszcze tej Emily. O, Emily jest na najlepszym poziomie póki co, ale teraz niech będą wszyscy na tym samym. Hech. Wszyscy są na równi.
No. Kolejny Star Challenge. Uhu! No. A więc pamiętajcie. Tutaj są, patrzcie. Tutaj mamy na górze takie lajki i subskrypcja. Dajcie lajka oraz subskrypcję, ok? Rozumiemy się? Dobrze. Dajesz lajka? Mam nadzieję, że tak. No, wiem, że dałeś lajka, bo wiem, że jesteś gość. I mnie lubisz. Ja też cię lubię. No. I tym pięknym zwycięstwem oraz tym pięknym dansem kończymy dzisiejszy odcinek. O, pokażę wam jeszcze ostatni dance stąd, którego użyję na tego gościa. Patrzcie. I teraz to tym pięknym zwycięstwem i tym pięknym dansem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja jestem Graj z Rudym i się z wami żegnam. Więc do zobaczenia, cześć i